No, jesteś. Jak ci poszło z Rawikiem?
Mam kartę z Natalisem.
No, to świetnie. Teraz tylko obrobimy Cezara Bilzeda i jesteśmy w domu. Zrobimy tak. Ja go zagadam, a ty wymkniesz się na górę przeszukać tę jego kolekcję. Na pewno trzyma tam kartę.
A nie możemy po prostu odkupić od niego tej karty?
Gdybym miał trochę wolnej gotówki, to bym wyjechał do Powis. Zresztą Cezar nigdy nie sprzedałby Fringilli. Ale nie martw się, stratny nie będzie. Mam tu dla niego flaszkę mahakamskiego spirytusu. Łyk ojczystej kultury dla ekspata wart jest więcej niż jakaś gówniana karta.
Mówiłeś, zdaje się, że ten Cezar nie pije.
Nie, mówiłem, że ciężko się z nim napić, bo rzadko wychodzi. Dlatego od razu się zaprawi na sztywno. Trzy kolejki i mógłbyś mu całą tę kolekcję wynieść, podśpiewując przy tym głośno o trzech pannach z Vicovaro.
Co to za kolekcja?
A, tego nikt nie wie. Będziesz pierwszym człowiekiem, który ją zobaczy. Moim zdaniem w grę wchodzi albo sodomia, albo metalurgia. Zresztą opowiesz mi o wszystkim. Chodź.
Chivay?
Cezar Bilzen! A pamiętasz jeszcze kłótnię o tytuł Króla Pontaru?
Szczupak jest królem Pontaru.
No widzisz, a ja przyszedłem namówić cię na suma. I to nie z pustymi rękami.
A to kto?
To, to jest Geralt.
A czy Geralt wędkuje?
Ta, ostatnio złapałem na rosówkę takiego konia.
Pontarze?
A tak.
Na trzeźwo nie dam rady słuchać tych farmazonów. Zapraszam.
No i co z tego, że sandacz częściej bierze, skoro smakuje jak gówno w mydlinach?
Bo taki z ciebie kucharz jak z koziej życi klarnet. Ja uważasz, zeszłą razą wziąłem świeżego tymianku.
I smakował jak tymianek z gównem. <laughs>
Cicho! Jak mówię. Wziąłem zeszłą razą tego no...
Geralt, a ty co powiesz? Jak ci sandaczyk smakuje?
Lubię sandacza.
A boś Wiedźmin, po tym co pakujesz do tych eliksirów gówno, to dla ciebie delicje. <laughs>
Wiedźmin? Nic nie mówiłeś, że to Wiedźmin.
A słyszałeś, Bilzen, że podobno Vibo Batilda złapał ostatnio młodego szczupaka na groch?
Łże jak zwykle. Pontarskie szczupaki nie takie durne, żeby się na jego spleśniały groch rzucać, tylko na żywca biorą. Albo na robale, ale niechętnie. Kiedyś wykopałem takiego tłustego, pięknego. Ech, mówię ci, że sam bym zeżarł.
No nie wiem, Geralt, a wy tam w Kaer Morhen na co łowicie?
Na petardy.
Że co?
Hehe, Bilzen, na żartach się nie znasz, ale po prawdzie mało to było śmieszne. Geralt, skocz no po następną flaszkę.
Racja, już dno widać. Jest i fringilla.
No to kiedy wybierzemy się razem na suma, co?
Ja z tobą więcej nie łowię. Pamiętasz, jak było ostatnio?
Trójkątny otwór w ścianie. Ciekawe. Hmm, ten nóż wygląda, jakby był przymocowany do blatu. Szuflada jest otwarta. Hmm. Hmm, pasuje. Ukryte drzwi za szafką z książkami. Klasyka. Statuetka człowieka. Ona nie została wyrzeźbiona, tylko stworzona za pomocą magii. Może lepiej zaniosę ją do Triss. Zastawa, z której cesarz Emhyr jadł podczas uroczystości koronacyjnej. Sznur, na którym powieszono Stefana Skellena. Sztylet Vattiera de Rideaux. Czaszka Joachima de Wetta. Hmm, dość upiorna kolekcja. Naszyjnik Assire Far Anahid. Ciekawe, czy prawdziwy. Pełna zbroja szóstej Brygady Derlańskiej. W doskonałym stanie. Portret cesarza Emhyra, tempera na drewnie. Dość pochlebny, powiedziałbym.
Założę się, że gdzieś już o tobie...
Zoltan, czas się zbierać.
No, no tak. Późno się zrobiło.
Zaraz. A gdzie ta flaszka, co miałeś przynieść? Naprawdę już idziecie?
Witaj, Wilzen. Mamy dla ciebie wiadomość od szefa.
Wiadomość? Jaką wiadomość?
Pan Tasak jest bardzo niezadowolony.
<laughs> Chwileczkę. Jeśli pojawiły się jakieś nieścisłości w rachunkach, ja mogę wszystko wyjaśnić.
Za późno. Brać go, a wy dwaj wynocha stąd!
Zostawcie go w spokoju.
Za rozwalenie Wiedźmina Tasak będzie musiał zapłacić osobno. No jazda, nie mamy całego dnia.
Ładne brzydkie. Dzięki. Uch, będę musiał to wszystko wytłumaczyć Tasakowi.
Najlepiej listownie.
Racja, idę się pakować.
No to powodzenia, bywaj.
Ech, ty jednak masz miękkie serce, Geralt. Swoją drogą nieźle załatwiłeś tego ostatniego, aż po ścianach siknęło.
Obejrzałem sobie kolekcję Cezara na górze.
I co?
Nic dziwnego, że się z nią nie afiszował. Nilfgaardzkie zbroje, portret Emhyra, czaszka Joachima de Weta, sztylet Vattiera de Rideaux, sznur, na którym powiesili Skelena.
Fiu, fiu, no proszę. A to obrzydliwy typ. I ja mu rękę podałem. A nie zabrałeś przypadkiem tego sznura? Znam takich, co sporo by za niego zapłacili. Niektórych to kręci.
Nie.
Nie, to nie. Szkoda.
Znalazłem też statuetkę nilfgaardzkiego żołnierza. Jest magiczna, ale nie wiem, co to za czar.
Triss będzie wiedziała.
Niezły pomysł. Zaniosę ją do niej przy okazji. Mamy już komplet kart. Co teraz?
Teraz zgarniemy za nie kupę forsy. Chodźmy. Trzeba będzie szybko załatwić wymianę.
Obawiasz się, że klient zmieni zdanie?
Już prędzej ja bym się rozmyślił. Miałem tylu chętnych na te karty, że mogłem w nich przebierać jak w ulęgałkach.
A ten klient, to co to za jeden?
Znajomy znajomego. Niewiele o nim wiem, ale pewnie to ktoś pokroju Duke'a.
Hmm.
Znasz mnie, Geralt. Ja tam do nikogo nie jestem uprzedzony. Byle płaci.
Najebałem, że z uszu mi krew.
Zachowuj się, Wiedźminie.
Chleba nie ma, pieniędzy.
No, nie mogę się doczekać, aż będę miał bedlama z głowy.
No wreszcie. Trup już zdążył wystygnąć.
Co to ma być?
Twój niedoszły kontrahent przekazał nam forsę i zszedł. Mniej więcej w tej kolejności. A teraz poproszę karty. No mam nadzieję, że nie było aż tak trudno je zdobyć.
Spróbuj sam, to się przekonasz.
Co, sam? <laughs> Ja nie jestem taki głupi jak hrabia. Powinieneś się już zorientować. Do roboty. Krasnoluda wziąć żywcem. Mam z nim do pogadania.
Się robi.
Geralt, menda ucieka z moimi pieniędzmi. Szlag z naszymi pieniędzmi. Goń, sukinsyna, ja się zajmę resztą.
Chodź do wujka.
Teraz z lewa zachodź, z lewa!
Zatrzymaj się, Duke! To koniec!
Nigdy!
Psia krew, stój! Stój! Tam jest niebezpiecznie.
Pierdol się! Zostaw mnie! Pieprzone utopce!
Przydałby ci się Wiedźmin.
To bardzo zabawne. Jeśli oddam ci pieniądze, zostawisz mnie w spokoju?
Tak, możesz odejść, jeśli dasz radę.
<laughs> A jakie mam szanse z takimi ranami?
Niewielkie. Żegnam.
I co, dorwałeś go? Masz pieniądze?
Tak.
A co z Duke'iem? Wykończyłeś go?
Nie, puściłem wolno.
Ech, powinienem jednak iść z sobą. Widziałeś przecież, jaki jest na mnie cięty. Teraz będzie jeszcze gorzej.
Nie sądzę. Jeśli w ogóle z tego wyjdzie, raczej wypadnie z interesu.
No, Geralt, co wolisz, pieniądze czy karty? Bez ciebie bym sobie nie poradził, więc ty wybieraj. Jeśli chcesz gotówkę, nie ma sprawy. W godzinę znajdę innego klienta na karty.
Chętnie wezmę te karty.
I bardzo dobrze. Mogę od razu iść z pieniędzmi do króla żebraków, ale się zdziwi.
Powodzenia.
Dzięki, Geralt. I pamiętaj, Sum jest królem Pontaru.